Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Toa Protodermis, a to jest recenzja zestawu Exo-Toa, składającego się z 378 elementów. I od razu tytułem wstępu chyba powinienem zacząć od tego, że zestaw wygląda jak milion dolarów. Ma on wiele wad konstrukcyjnych, jeśli o to chodzi, ale sam wygląd jest po prostu bezbłędny. To, co projektanci zrobili tutaj z tą zbroją, to jest mistrzostwo świata. Tego się nie udało chyba im nigdy później ani wcześniej powtórzyć. I wykorzystali do tego w sumie dosyć stare elementy. Tutaj nie ma żadnego takiego elementu, który byłby unikalny dla tej figurki. Właściwie to ten wygląd nawet dosyć mocno przypomina wygląd filmowego Makuty, zwłaszcza tego z Maski Świata. Jeżeli by tak odjąć nogi, głowę i ręce. Chodzi o sam pancerz. Po prostu bezbłędnie to wygląda. Zestaw jest w ogóle świetny. Ja go osobiście po prostu uwielbiam. Chociaż dla mnie tak naprawdę jest on tylko rzeczą czysto wystawową. Myślę, że wiele małych dzieci swojego czasu, którym ja też byłem, było nim naprawdę zachwyconych. Z przodu oczywiście nie wygląda tak dobrze jak z tyłu, ale też ma jakieś elementy ozdobne w postaci na przykład tych rurek tutaj, prawda? No i oczywiście chyba najfajniejsza funkcja zębatkowo, nie wiadomo jaka, jaką kiedykolwiek wymyślono w historii zestawu z Bionicle, ale o tym później. Zacznijmy od tym, co się dzieje tutaj z rękami. Z rękami dzieje się dosyć parę fajnych, ciekawych rzeczy. Na przykład ta działa na podobnej zasadzie, co szczęki w zestawie Mwaka and Canera. Okej, przepraszam, że nie wymawiam tego po jakiemuś tam amerykańsku, ale niestety to jest za bardzo skomplikowane dla mnie. <clears throat> Ściska się ją tutaj i ona się wydłuża. No niestety klocki się już zostały i pomimo tego, że występuje tutaj stara dobra gumka z boroków, która nie parcieje i po 10 latach ciągle jest w świetnym stanie, to klocki się zostały i ręka nie chce sama powracać do swojego poprzedniego stanu. Trzeba jej troszkę pomóc. Na drugiej mamy wyrzutnię pocisków. Działa ona z dosyć dużą siłą. No i niestety nie tak jak Midak Skyblaster. Tutaj tam jest wyraźny opór w działaniu, a tutaj ten pocisk po prostu wylatuje po lekkim trąceniu.
O, już musiałem zasłonić, żeby nie odleciał gdzieś w cholerę, bo by mi wpadł za szafę i tak to by się skończyło. No i nogi. Nogi. O nogach właśnie nogi to jest najgorsza część tego zestawu, jak dla mnie. Nie dość, że nie ma kolan, to staw biodrowy trzyma się na tym beznadziejnym zatrzasku, który z czasem robi się coraz bardziej luźny i figurka po jakimś tam trąceniu czy czymś po prostu, akurat do przodu nie, ale do tyłu pamiętam, że chyba lubiał się przewracać. No, po prostu leci niby. O. Może trochę teraz za dużo siły użyłem, ale jednak rozumiecie, o co mi chodzi mimo wszystko. Leci ta figurka tutaj na tych stawach, nie trzyma się. One się odkształcają w ogóle, nie wiem, czy to widać, ale normalnie na prost powinny być tak, a gdybym go postawił na prost, to on byłby pochylony do przodu i przy najmniejszym trąceniu by się przewracał. Także trzeba go odchylać nieco do tyłu, bo to wszystko uległo wygięciu. Ten staw był bardzo, bardzo złym pomysłem. No i nie lubię go, naprawdę go nie lubię. Nie lubię też tego, że tutaj właśnie nie ma tych kolan i golenie, czy tam właściwie nie wiadomo jaka to jest część nogi, bo nie ma kolan. Znowuż to samo. Wcale nie wyglądają zbyt dobrze. To jest stara część od Robo Ridersów jeszcze. I moim zdaniem ona tutaj zupełnie nie pasuje i robi taką bezsensowną lukę tutaj w goleniu. W goleni. Nieważne. Nie wygląda to fajnie. No, zakres ruchomości to wiadomo jest standardowy, ale to jest śmieszne dosyć, bo na przykład można nogę wykręcić w tą stronę, ale nie można ją wygiąć w tą stronę, można ją wyginać tylko tak o. Kolejna dziadowska rzecz w tym dziwacznym stawie biodrowym montowanym tutaj, no i który również był w Makucie, jak już wspominałem w poprzedniej recenzji. Stopy wyglądają fajnie. Ja strasznie lubię ten element w ogóle, bo on naprawdę wygląda jak jakiś pancerz. On był stosowany w różnych zestawach też z serii Racers, na przykład w zestawie chyba Silver Champion, którym to wszystko przypominało bardzo dobrze obudowanie nadwozia samochodu Formuły 1. I generalnie tak prezentuje się właśnie budowa Exo-Toa. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. No i teraz może kilka słów na temat funkcji technicznych tego zestawu, czyli tych, które działają na różnego rodzaju zębatkach, gumkach i tak dalej. Czyli w sumie to jest jedna funkcja, ale wszyscy dobrze wiemy, że to jest najlepsza funkcja zębatkowa, jaką wymyślono w zestawach Bionicle w ogóle kiedykolwiek.
Tak więc mamy tutaj Onuę. I Onua wygląda, jakby mu było trochę zimno w zadek. W związku z tym kładziemy go z boku i otwieramy naszą zbroję. Jest tutaj teoretycznie specjalne pokrętło do tego. No jest ono dosyć niewygodne, lepiej po prostu pociągnąć za głowę i odchylić ją do tyłu, ale można go użyć oczywiście. W ten sposób głowa odchyla się do tyłu. Z przodu natomiast mamy ten oto czerwony klocek, który teoretycznie powinien służyć za guzik. Oczywiście on też się czasami zacina, ale po jego naciśnięciu powinno się otworzyć i się nie otwiera, tylko trzeba mu pomóc trochę. I w ten sposób mamy otwartego exo-toa. Onuę kładziemy do środka, tak żeby przeszedł tutaj pomiędzy tymi częściami zbroi. Nogi mają specjalne podpórki w tym miejscu. Tutaj. Kładziemy je na podpórkach i zamykamy pancerz od przodu. Od razu mówię, że zamontowanie naszego bohatera do pancerza nie jest wcale takie proste, jak się wydaje. To się lubi niestety wszystko pozacinać, tak jak widać. I co więcej, Onua jest trochę za niski do tego, żeby tutaj wejść. I się tutaj mu trochę szyja przycięła. No ale jest, działa to jakoś. Jest Onua w pancerzu exo-toa. Tak to wygląda, proszę Państwa. To jest jedna z najfajniejszych funkcji technicznych, jeśli chodzi o Bionicle. Oczywiście możemy też spróbować wsadzić do niego jakiegoś toa nuva. Na przykład mam tutaj dziwnym przypadkiem Liłę. Ale to już nie jest takie proste, jak w przypadku Toa Mata, ponieważ Liła ma zbroję. I on się ze zbroją do środka nie zmieści. Zbroję trzeba zdemontować. I tak samo trzeba zdemontować jego miecze. Teraz Liła, przypominający już bardziej Toa Mata, wchodzi do środka bez większego problemu. No powiedzmy bez większego problemu, bo ogólnie to trochę problemów jest. No nie jest to takie proste, jak się wydaje niestety. Oczywiście tutaj z tyłu jeszcze, właśnie nie pokazałem tego, ale tutaj z tyłu mamy takie miejsce, które możemy wsadzić naszemu Toa, nie powiem gdzie. I wtedy on się będzie lepiej trzymał. Teoretycznie. Będzie na swoim miejscu w każdym razie wsadzony. I zamykamy pancerz. I tak jak od razu widać właśnie, o ile Onua jest niższy. No cholera, nie chce się zapiąć.
A wszystko teoretycznie powinno być dobrze. O jest, zapiąłem jakimś cudem mu tą zbroję. Tak jest. Oto Liwa Nuva. Liwa Nuva w Exo-Toa wewnątrz. Tak się prezentuje. No, muszę przyznać, że patent wymyślili niezły na to. Tylko tak jak mówię, tutaj te klocki, zwłaszcza zamykające pancerz, dosyć mocno się nadwyrężają przy tym. Czasami boję się, żeby ich nie złamać. Teoretycznie to się powinno otwierać samo. Tak jak widać, tutaj są gumki w tym miejscu, które powinny odciągać to po naciśnięciu tego guzika. No ale niestety one są za słabo chyba naprężone. Nie wiem, co to są te gumki od bohroków też, które powinny dobrze działać teoretycznie. No ale jednak to nie działa wcale tak cudownie, jakby się mogło wydawać. Jak widać, Exo-Toa wygląda równie fajnie, kiedy ma coś w środku i kiedy jest pusty. Także naprawdę zestaw jest, pomimo tych paru wad, które wcześniej wymieniłem, czyli właściwie to chodzi tylko o nogi, tak na dobrą sprawę. No i tutaj troszkę problemy z tą funkcją techniczną czasami występują przy jej wykorzystaniu. Pomimo tego wszystkiego naprawdę gorąco, gorąco polecam Toa Protodermis.